Zapraszamy na pierwszą edycję Motoserca w Kudowie Zdroju, która odbędzie się trzydziestego kwietnia. Motoserce to ogólnopolska akcja zbiórki krwi organizowana przez motocyklistów, która w tym roku odbywa się po raz czternasty.
Impreza odbędzie się dzięki wsparciu Urzędu Miasta Kudowy Zdroju oraz naszym sponsorom.
Dzięki Klubowi Honorowych Dawców Krwi udało nam się zorganizować autobus, który przyjedzie z Wałbrzycha do poboru krwi. Od godziny dziesiątej do czternastej zapraszamy wszystkich motocyklistów i nie tylko, bo to mogą, może każdy oddać krew, który skończył osiemnaście lat. Zagra nam kapela Bożków, później zagra nam kapela Zapłon.
Zapłon.
W międzyczasie dzieciakom zrobiliśmy fajną frajdę, przyjedzie animator, zrobi im piękny występ. Także i motocykliści, i dzieci na pewno nie będą się u nas nudzić.
Zapraszamy wszystkich.